Dzień dobry, witam w kolejnym filmie i zapraszam na kolejną przygodę w terenie. Dzisiaj trochę inaczej będzie. Jestem w miejscowości Ruda Kozielska i przygotowuję się do krótkiego spływu rzeką Ruda, rzeką Rudą. Do plecaka spakowałem prosty sprzęt biwakowy i wszystko, co potrzebuję do spływu. Jest packraft, jest pompka w postaci takiego worka, jest kamizelka asekuracyjna, wiosło i zamiast siedziska tym razem zabrałem matę składaną. Na mój dzisiejszy spływ wybrałem odcinek rzeki Ruda od Rudy Kozielskiej do Kuźni Raciborskiej. Odcinek, który jest określany jako najtrudniejszy, ale też najładniejszy, nieuregulowany. To jest taki odcinek starorzecza. No i powiem wam, że silny nurt. Myślałem, że będzie spokojniej trochę ta woda płynęła tutaj.
Tak, to może bardzo dziwnie zabrzmi, ale w ostatnich dniach niewiele czasu mam na biwaki. Niewiele mam czasu na biwaki, ale oczywiście no to nie jest tak, że nie mam tego czasu na biwak, tylko przygotowania do trochę dłuższego wyjazdu są dosyć absorbujące i nie zostawiają czasu na jakieś takie właśnie krótsze wyjazdy biwakowe. No dlatego dzisiaj wykorzystuję parę godzin, żeby na chwilę się oderwać, wyskoczyć trochę w otoczenie bardziej naturalne. No i działam bardzo, bardzo lokalnie. A ta rzeka w planach to była od długiego, długiego czasu. Muszę się wam przyznać, że już tutaj w styczniu tego roku, to był chyba styczeń, staliśmy z Maćkiem przy tym samym moście, spod którego ja startowałem. Byliśmy przygotowani do spływu. Pogoda fatalna, lało, padał śnieg, wiał silny wiatr. No i ja wtedy się wycofałem z tego spływu. Wycofałem się z tego spływu i do dzisiaj mam takiego kaca moralnego. Kac turystyczny to jest, kiedy rezygnujemy z jakiegoś zaplanowanego wypadu. Więc mam nadzieję, że dzisiaj te kilka godzin na rzece pomoże chociaż trochę się z tego kaca wyleczyć. No powiem wam, że przy tej prędkości nurtu trochę się trzeba tutaj napracować. Znaczy to nie jest jakaś ciężka praca. Trzeba tutaj dosyć aktywnie płynąć na tej rzece. No proszę, spotkanie z gałęzią. Aż podpłynę chwilę w górę rzeki, żeby wam coś pokazać. Jaka tutaj ładna niespodzianka czeka na pakrafty. Nie bardzo mam to jak wyjąć teraz, ale przy niższym stanie wody trzeba byłoby tutaj wrócić i usunąć deskę. Deskę, która jest nabita gwoździami. Ustawiona w ten sposób i tutaj pięknie gwoździk. Pięknie gwóźdź wystaje, gotowy do zaatakowania dmuchanej jednostki pływającej. Także ja sobie wbiłem lokalizację, zrobiłem pineskę. W opisie do tego filmu dam wam namiary na to miejsce. Płyniemy dalej.
No, wysoko szła woda, chyba nie tak dawno. Mnóstwo starych, potężnych drzew. Bardzo przyjemnie się płynie ten odcinek, chociaż to jest chyba najbardziej zakręcona rzeka, przynajmniej ten odcinek tej rzeki. Najbardziej zakręcony odcinek rzeki, jaki spływałem. No powiem wam, że zdecydowanie ten spływ raczej zalicza się do tych bardziej aktywnych, nie do tych leniwych. A gdyby ktoś z was chciał spłynąć tą rzeką i połączyć to z biwakiem, no to jeśli to dla was ma znaczenie, to akurat na tym odcinku rzeki jest wyznaczona, przy tym odcinku rzeki jest wyznaczona strefa zanocuj w lesie. Więc jeśli ktoś ma obawy związane z legalnością biwakowania, a chciałby sobie jakiś spływ z biwakiem zrobić, no to akurat dokładnie przy tej rzece, mniej więcej na wysokości tego odcinka, który ja spływam, jest właśnie możliwość biwakowania. No nie pogadam z wami spokojnie, z kamerą w ręce, bo trzeba tutaj cały czas reagować na to, co się dzieje na rzece. Także płyniemy. No, ale to już czas najwyższy znaleźć jakieś miejsce na kawę. No do pełni szczęścia brakuje tylko tego, żeby w tej rzece płynęła czysta woda. Ale tutaj raczej nie jestem optymistą w tym temacie.
I've been Acting like a wild man, sleeping like a child. So luminous and vibrant, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. So many times I've stranded, a castaway on unknown shore. Although a stranger in this context, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. An infatuated life.
W takiej sytuacji bardzo efektywnie wykorzystuje się opał w takiej kuchence na drewno tylko po to, żeby zagotować wodę. Tak naprawdę wystarczy kilka gałęzi o grubości nie grubszej niż palec wskazujący. Jest bardzo mało opału, to po pierwsze, a po drugie to wszystko się w 100% wypala, zostaje tylko popiół, nie zostają żadne nadpalone grube gałęzie. Więc nie pozostawiamy po sobie śladów ogniska.
Infatuated light. Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for you, for you.
No i w takich momentach się zastanawiam zawsze, jak to jest, że mieszkam w tej okolicy od 10 lat. Jestem nad tą rzeką pierwszy raz. Pierwszy raz nią spływam. Mimo że przez ostatnie 10 lat była w zasięgu, no praktycznie w zasięgu ręki.
Przez chwilę jeszcze będę negocjował z rzeką. I taka to będzie dzisiaj krótka przygoda. Plecak spakowany, można ruszać. No i tak oto krótka przygoda w terenie dobiega końca. Kilka godzin na oderwanie się od dosyć intensywnych przygotowań do kolejnego wyjazdu. Stąd się wziął packraft. To nie jest nowe słowo dla nowego słowa i dla wymyślania czegoś na nowo, tylko to jest słowo, które zawiera właśnie ten element pakowania. Ten packraft ma być lekki, mobilny, tak żeby po zakończeniu spływu wrzucić go do plecaka na rower, podejść czy to na pociąg, na autobus, czy po prostu marszem wrócić na miejsce startu. No a jako że te rzeki najczęściej właśnie tak meandrują, to można bez problemu zaplanować trasę tak, że kilka godzin spływu da nam na przykład godzinę marszu powrotnego. Tak jak to będzie w moim wypadku. Także dzięki za uwagę. Ja już nieubłaganie zbliżam się do cywilizacji. Co tylko pokazuje, że wcale tak daleko od tej cywilizacji nie byłem. A poczucie było zupełnie inne. Także dzięki za oglądanie, dzięki za udział w kolejnej mini przygodzie. Do zobaczenia niedługo.